Witamy w dźwiękach tego tygodnia. To już nie jest to samo. Na wszystko przyjdzie czas. Muzyczka w tle. Trzy kawałki. Muzyka. Jazda. Ma tak być. Ponieważ to jest tylko muzyczka w tle, a witamy w tych dźwiękach tego tygodnia. Dawno mnie nie było. Jazda. Trzy kawałeczki. Koniec tematu. T, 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 Mega Beats. Znalazłem Mega Beatsa. Ma 76 tysięcy obserwujących. Ludzie po prostu wariują na jego punkcie. Kawałek 35 dolarów. Dzisiaj będę jechał troszeczkę od tyłu, czyli najdroższe, średnie, najtańsze. Teraz 35 dolarów. Mega Beats. I coś, co mnie poniosło chociaż raz. TCW. KSC. Link na dole. Ściągać, nagrywać, dawać znać. TCW Orkiestra. Jedziemy z drugim, bo nie ma czasu. To ma być coś krótkiego. Nie przewinęło się. Powiem szczerze, Jody ma 20 tysięcy wyświetleń. Ale jazda. Nie jest może aż tak popularny, ale jest tańszy. Już patrzę, 30 dolarów. Tanioszka. Bierzcie to. Słuchajcie tego. Jestem. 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 Jestem pośród gwiazd. TCW. Każdy może przewinąć coś swojego, ale musimy tego posłuchać. Gdyby ktoś nie pamiętał, to to jest program o bitach, czyli w każdym programie trzy biciki, na dole macie listę bicików, możecie sobie wejść na stronę producenta, ściągnąć, pobrać, nagrać coś swojego. Polecam. Jedziemy dalej. Jody coś pięknego. Tsurreal. 12 tysięcy obserwujących. Z tego co powiedziałem, będzie najtańszy, 25 dolarów. To jest jak za darmo. Za takie dzieła, za takie cuda, gdzie każdego dnia ty wybierasz swoją własną drogę. Każdego dnia ty tworzysz historię. TCW, KSC. Każdego dnia ty tworzysz historię. Nie wiem, jak dla mnie płynie. Coś pięknego. Trzy biciki, dźwięki z tego tygodnia. Kończymy. TCW.